Salone Nautico Venezia dwa tysiące dwadzieścia trzy i przed Państwem Ferretti Yachts pięćset osiemdziesiąt pierwszy raz na wodzie. Jednostka o długości osiemnastu metrów dwudziestu czterech centymetrów, pięć metrów szerokości i zanurzenie to jest około półtora metra. Dwa silniki Volvo, a Volvo nie I P S, Volvo napęd na wałach o mocy opcjonalnie dziewięćset lub tysiąc koni mechanicznych. Zapraszam na pokład. Hydraulicznie wysuwany trap oraz hydraulicznie opuszczona platforma, zdolna pomieścić ponton, e, do trzech metrów dwudziestu pięciu centymetrów Williams. Dwa wejścia, na to warto zwrócić uwagę. Bardzo obszerny kokpit, porównywalny do starszego, większego rodzeństwa modeli jachtów Ferretti Yachts. Opuszczany teleskopowo, e, elektronicznie stół, możemy rozłożyć, położyć na niego poduszkę, scalić go z tym, e, z tą oto kanapą, tworząc, e, dużą powierzchnię, dodatkowy sunpad, lub przesunąć ten oto zagłówek i mieć stół typowo jadalny. Pod kanapą kryje się kabina dla, e, załogi jednoosobowej, natomiast no, jest to kabina, e, z szerokim łóżkiem i z, e, toaletą, więc kapitan ma prywatność. Tu w kokpicie mamy, e, trzecią stację sterową, kostkarkę do lodu, kilka schowków, wejście do maszynowni, bardzo duże. Mm. Odsuwane drzwi, zsuwaną elektronicznie szybę, która scala nam strefę pokładu głównego z kokpitem, więc możemy tą strefę mieć otwartą. Kuchnia, w, na co warto zwrócić uwagę w kuchni, to miejsce na chłodziarkę do wina, full size lodówko zamrażarka, czyli mówimy tutaj o normalnym, e, rozmiarze, dużym rozmiarze. Bardzo dobrze wyposażona kuchnia. Tutaj w tej, e, konkretnej jednostce mamy zarówno zmywarkę, płytę kuchenną, jak i, e, mikrofalówkę, chłodziarkę do wina, lodówko-zamrażarkę. Dwa obszary do siedzenia. Tutaj sofa z elektronicznie wysuwanym telewizorem. Druga sofa w kształcie litery C ze stołem, który jest rozkładany, oraz z przesuwaną taką dostawką, którą można sprytnie przesunąć sobie tutaj i wtedy zająć miejsce dookoła stołu.
Helm Station, czyli sterówka. Na tej konkretnej jednostce mamy żyroskop stabilizujący Seakeeper, mamy joystick od Xenty, trzy ekrany Simrad, autopilot, panel bezpieczników i wszelkiego rodzaju sterowanie. To jest jacht trzykabinowy w standardzie. Opcjonalnie możemy umieścić w nim dwie lub trzy łazienki. Jesteśmy na opcji trzyłazienkowej, która prezentuje się w ten sposób. Zacznę od kabiny V I P, czyli kabiny na dziobie. Duże łóżko, mnóstwo schowków, dwie szafy po dwóch stronach i prywatna łazienka. Druga kabina jest kabiną gościnną, gdzie mamy łóżka, które można oczywiście połączyć, szafę i ona ma wejście z tej strony do e, łazienki, która jest łazienką dedykowaną oraz łazienką gościnną, tak zwaną dzienną. Prezentuje się w ten sposób. Wykończenie drewna, e, które widzimy, wykończenie drewnem jest w tej ciemnej charakterystyce. Są dwie opcje, albo ciemna, albo jasna. Tutaj pod schodami mamy bardzo pojemny schowek. W tej konkretnej jednostce, ponieważ jest to jednostka trzyłazienkowa, tak jak wspominałem, mamy tutaj pralko-suszarkę. Kabina master prezentuje się w ten sposób. Wykorzystuje całą szerokość jachtu, czyli pięć metrów. Mamy duże łóżko, telewizor, szafę, półki, kanapę, schowki, małą toaletkę i przejście do łazienki właściciela. Z kabiną prysznicową, toaletą. Prezentuje się w ten sposób. Warto zwrócić uwagę na doświetlenie. W suficie mamy przeszklenia, które są bezpośrednio pod szybą czołową, która w tej jednostce jest szybą niedzieloną. Więc mówimy o bardzo dużej ilości światła, które, światła naturalnego, które wpada po prostu do jachtu. Przejdziemy na dziób. Szerokie przejścia, wysokie relingi, więc bezpieczeństwo jest tutaj zachowane. Dziób bardzo późno zwęża się, więc mówimy tutaj o ogromnej strefie wypoczynkowej.
Mm. Mamy sunpad z zagłówkami, które są regulowane, można je całkowicie zdjąć albo obrócić. Tutaj opcjonalnie możemy zamontować stół i taką dodatkową kanapę, pod którą znajdziemy dwa bardzo pojemne schowki. O schowkach wspominając, warto też powiedzieć, że w tym miejscu i e, symetrycznie po drugiej stronie mamy również schowki z e, odpływami, więc można je wykorzystać w, na różne ciekawe sposoby. I przechodząc drugą e, burtą, przejdziemy do kokpitu i przejdziemy na flybridge, gdzie odbywa się lwia część życia na wodzie. W tej jednostce nie mamy drewna, na, drewna takowego na flyu, natomiast flybridge prezentuje się w ten sposób. Duży sunpad, tutaj z małą taką kanapą, panel sterowania, dwa ekrany Simrad, joystick, fotel sternika, rozkładany stół z kanapą w kształcie litery L, lodówka, schowek. Tutaj mamy miejsce na wet bar oraz na płytę kuchenną lub grilla. Jacht flybridge pokryty jest bimini. Mówimy tutaj o podstawowym bimini. Opcjonalnie możemy umieścić tutaj bimini z oświetleniem L E D owym. Tak prezentuje się model Ferretti Yachts pięćset osiemdziesiąt. Aktualna dostępność to jest dwudziesty piąty rok, mamy rok dwudziesty trzeci, więc mamy około dwóch lat oczekiwania. No, jacht cieszy się ogromną popularnością, ale jak sami Państwo widzicie, wiemy dlaczego. No, jest to po prostu jednostka bardzo atrakcyjna.